Cześć, ja jestem Mikołaj i w dzisiejszym filmiku chciałbym Wam pokazać trzy proste ćwiczenia, jak zacząć aktywować, jak zacząć ćwiczyć mięśnie brzucha. Będzie to materiał bardzo fajny dla osób po operacjach na jamę brzuszną, tak jak ja stosunkowo niedawno, ale będzie to też filmik dobry dla bardzo dużej grupy ludzi, ponieważ dysfunkcje w obszarze brzucha i miednicy są bardzo częste. Jeżeli na przykład masz takie objawy jak bóle głowy, zgrzytanie zębami, uczucie takiej sztywności w barkach, w szyi, albo jakieś problemy z kolanami, z podudziami, achillesami czy stopami, to jest duża szansa, że te ćwiczenia będą właśnie dla Ciebie, ponieważ jak mamy słabe centrum, to ciało szuka ratunku i buduje napięcie w innych obszarach. Także Twoje problemy mogą być kompensacją tego, że brzuch nie działa prawidłowo. Także spróbuj tych ćwiczeń. Jeżeli one są dla Ciebie trudne, to warto byłoby się zainteresować treningiem dla brzucha zdecydowanie bardziej. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie to będzie tak naprawdę nauka odpowiedniego napięcia brzucha, która będzie podstawą do wszystkich kolejnych ćwiczeń, które będziemy robić. Bo my chcemy się nauczyć napinać brzuch, tak żeby on nie zmienił za bardzo swojego kształtu, tak? Ja nie chcę go napiąć w ten sposób, że mi wychodzi balon, tak jak wstaję, to tutaj się coś dzieje, tylko ja bym chciał napiąć go tak, żeby on za bardzo nie zmienił swojego ułożenia, tak żeby pępek, taki punkt tutaj orientacyjny, nam się nie przesunął za bardzo w przestrzeni, a jednocześnie, żebym umiał przy tym wszystkim oddychać. I połóżcie swoje ręce po prostu na brzuchu, poczujcie, że on tutaj jest zupełnie rozluźniony i teraz napnijcie brzuch w ten sposób, tak jakbyście chcieli kość krzyżową mocniej pionowo docisnąć do podłogi, do ziemi. Tak? I ja wtedy pod palcami czuję, jak zaczyna się napinać mój brzuch. Tego może nie być dobrze widać, ale też tutaj on nie zmienia po prostu się w przestrzeni za bardzo, tak? Ja po prostu czuję, że te tkanki robią się twardsze i na tym napięciu, wciskając kość krzyżową, miednicę do dołu, ja staram się oddychać. Będę to robił głównie dolne żebra, górna część klatki piersiowej, znowu, żeby nie angażować brzucha w przestrzeni. Więc wygląda to mniej więcej tak. Wciskam miednicę, napinam brzuch, biorę wdech, brzuch cały czas jest napięty, wydech, cały czas napięcie.
Wykonuję takie 3 do 5 oddechów, 3 serie na początek. Dobra. Drugie ćwiczenie, dodamy sobie pracę nóg do tego napięcia, które już zbudowaliśmy wcześniej. Będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób, że ja będę chciał jedną nogę pchać do góry na siebie, na moją rękę, oporuję, a drugą jednocześnie lekko wciskam do dołu. To jest 30% naszej maksymalnej siły. Nie chodzi o to, żeby tutaj się siłować, 100 kilo ja próbuję podnieść, tylko żeby zbudować napięcie, zaangażować jeszcze bardziej nasze mięśnie do pracy. Więc całość po kolei wygląda w ten sposób, że znowu ja wciskam miednicę, napinam brzuch, pamiętam cały czas o oddechu, daję jedną nogę do góry, siłuję się z moją ręką do przodu, a druga noga wciska w ziemię. Utrzymuję taką pozycję około 5 sekund albo na przykład długość dwóch oddechów i zmieniam nogę. Cały czas trzymając napięty brzuch. Hop. W trzech seriach pomiędzy 3 do 6 powtórzeń na każdą nogę będzie to na początek, myślę, optymalna ilość. Kolejne ćwiczenie to znowu dodamy sobie pracę nóg. Tym razem będziemy prostować jedną nogę nad ziemię. I znowu wyjściowo chcę docisnąć miednicę, napiąć brzuch, pamiętać o oddychaniu. I teraz jedną nogę prostuję przed siebie, utrzymuję tą pozycję około 2 sekundy i wracam. Tak? I teraz możemy sobie dozować trudność, czyli im ja wyżej wyprostuję tą nogę, tym będzie łatwiej. Im ja niżej zejdę nad ziemię, tym będzie trudniej. Tak? Więc tutaj możecie sobie poczuć, czy ewentualnie coś boli, coś ciągnie, czy zaczynacie się trząść jak galareta, to tego nie chcemy od razu, dopiero w trzeciej serii, więc zaczynam sobie tak, jak mi po prostu jest w miarę komfortowo, ale tak, żebym czuł pracę brzucha. Możemy sobie dodać do tego też dla utrudnienia pracę rąk, w pozycji na przykład rąk przed sobą i w takiej pozycji też prostować nogę.
Po 3 do 6 ruchów na każdą stronę, 3 serie, to będzie super zestaw. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli to była bułka z masłem, to dajcie znać w komentarzu. Chętnie nagram jakby kontynuację, rozwinięcie tematu pracy z mięśniami brzucha. A jeżeli to był ciężki trening i czujecie, że było naprawdę to intensywne, no to koniecznie róbcie to dalej, ale też jest duża szansa, że wypadałoby spojrzeć na ten brzuch szerzej, dlaczego jest taka sytuacja, jaka jest. Także jeżeli czujecie taką potrzebę, to zapraszam do gabinetu i wtedy wspólnie obierzemy drogę i kierunek do pracy nad zdrowiem brzucha.